Cześć! W tym odcinku zajmiemy się przygotowaniem bezglutenowych tortilli do Waszych kebabów, wrapów i innych przekąsek. Jednocześnie film ten będzie propozycją przygotowania posiłku. Bierzemy się do pracy. Zaczniemy od pokrojenia fileta z kurczaka w kostkę. Pamiętajcie, aby wcześniej go umyć. Następnie wrzucam mięso do marynaty z oleju rzepakowego, soli, sosu sojowego, oczywiście bezglutenowego, czosnku granulowanego, słodkiej papryki i pieprzu cayenne. Mieszamy wszystko i odstawiamy, aby mięso przeszło przyprawami. Oprócz mięsa przygotowuję też jakieś warzywa. Ja się ich nie boję, dlatego umytego ogórka, pomidora i sałatę lodową kroję w paski. Mam ochotę również na pieczarki, dlatego wcześniej umyte pokroję w ćwiartki i przyprawione solą oraz oregano obsmażę na oleju. A teraz przechodzimy do bohaterki tego odcinka. Do przygotowania jednej tortilli będziemy potrzebować pięćdziesiąt gramów mąki bezglutenowej Schar mix B, czterdzieści mililitrów ciepłej wody, trochę oliwy z oliwek, pięć gramów soli i pięć gramów cukru. Całość mieszam do utworzenia gładkiej masy. Jedną tortillę wykonam z kulki ważącej około stu gramów. Na obsypany mąką ryżową blat wykładam ciasto, które dodatkowo posypuję mąką i rozwałkowuję, aby otrzymać wystarczająco dużą warstwę ciasta, z której będę wykrajał okrągłe placki. Przed wykrawaniem upewnijcie się, że placek nie klei się do blatu. Do wykrawania tortilli przyda się radełko do pizzy i talerz, od którego w cudzysłowie wytniemy kształt, jak na załączonym obrazku. Na suchą, rozgrzaną patelnię wrzucamy nasz placek i co jakiś czas pryskamy go czystą wodą, aby tortilla nie wyschła nam podczas smażenia. Czekamy, aż się zarumieni i przewracamy na drugą stronę, pryskając co jakiś czas.
Ostatnim krokiem do otrzymania elastycznej tortilli jest zaparowanie jej. Wystarczy po wyłożeniu na talerz całość szczelnie okryć folią. W czasie, gdy tortille odpoczywają, usmaż kurczaka, wrzucając go na mocno rozgrzaną patelnię. Pozostaje nam już tylko nałożenie składników. Do wcześniej przygotowanych warzyw dołożyłem jeszcze ser topiony w plasterkach. Tak, wiem, że to średnio zdrowe, ale za to bardzo smaczne. Zawijamy placka i opiekamy z dwóch stron na grillu lub patelni. Ten, jak każdy inny wrap, świetnie łączy się z sosami, dlatego wybierajcie swój ulubiony. Smacznego! Jeżeli film Ci się spodobał, to daj znać w komentarzu, a jak chcesz więcej, to zachęcam do lajkowania i subskrybowania.